Czowe siemano widzowie, dzisiaj lecimy do galerii w Kołobrzegu. To będzie moje wakacje 3. Tak, lecimy do galerii w Kołobrzegu, żeby kupić książkę Lego Ninjago, dokładnie komiks o Garmadonie. Kurde, nic nie widzę w tym telefonie. Nie wiem, jak nic nie widzicie, to przepraszam bardzo. No i ogólnie bardzo wam dziękuję za tą aktywność, wyświetlenia się podniosły, wreszcie się zgadzają. Nie no, żartuję. Bardzo wam dziękuję za to, że nasza rodzinka się powiększa i w ogóle za tą aktywność i zostawcie tam suba tam na dole i my tutaj lecimy, będę robił cięcia, bo tam do tej galerii to no jest spokojnie tak z 25 minut. Jeszcze tam w sklepie nie wiem, czy będę mógł parę cięć zrobić, żeby też was jakoś mega nie zanudzać. Ten zostawcie oczywiście łapkę w górę, komentarz, nie wiem,
Wspaniały musi być.
nie wiem, komentarz. O, tam są fontanny, to zaraz wam pokażę. Komentarz kuweta słonia, to przypnę wam serduszko. Tak, tylko komentarz kuweta słonia będzie miał serduszko. W sumie to tego nie zapamiętam. To może tylko... Ale wiatr. No co jest? Tu był wiatr i mi do sandałów. Dobra, tutaj macie fontanny. Dobra, to też jakieś mega ciekawe nie jest. Teraz wam się staram wszystko pokazywać tutaj w Kołobrzegu. Jak ktoś nie może wyjechać, to tutaj ten. Dziękuję wam też za dziękuję wam za wyświetlenie nie tylko pod shortem. Co jak widzę Hobby Horse. Łe, Hobby Horse. Nie da się tego przejść przez usta. Zaraz wymiotuję. O, dobra, obejdzie się bez. Ładne autko. BMW, najlepsze BMW. Przynajmniej dla mnie. Dobra, lecimy dalej. No i dziękuję wam za wyświetlenie. 80 wyświetleń. Wiem, że to jest mało, bo już nieraz miałem po 300. Miałem chyba. Nie, ale raz miałem 300. Ale 80 wyświetleń to jest dla... O, posąg.
80 wyświetleń to jest dla mnie, no, ten, nie za mało, nie za dużo, ale patrząc, jak się wybił drugi sezon, czyli te 20, 30 wyświetleń więcej, to wam bardzo dziękuję za aktywność. 80 wyświetleń jak na film. Mój rekord to 380. To jest bardzo dużo, więc wam dziękuję. Dobra, zamiast pieprzyć o tych wyświetleniach, może ja pogadam bardziej o celu odcinka, czyli subskrypcji, znaczy, czyli, no w sumie subskrypcji też, ale czyli książce Lego Ninjago, komiks o Garmadonie. Komiks o Garmadonie jest ogólnie bardzo fajną książką, bo ja tam se ogólnie idziemy do Empika, tutaj w Galerii Kołobrzeskiej i ogólnie w tym Empiku jest... O kurde, muszę pasy! Dobra. Ogólnie w tej galerii są bardzo fajne rzeczy, karty i gazetki, które nie wiedziałam, że istnieją. Jak na mnie sześcioletniego, za niedługo siedmiu, czy no siedmiu już, siedmioletniego fana Ninjago. Siedmioletniego fana Ninjago to ten, trochę mnie to dziwi, że nie widzę, że niektórych gazetek, ale to pewnie są jakieś bardzo nowe, jest tak bardziej ten, patrzyłem tam na karty niż na gazetki i tak to jakoś wyszło, że nie wiedziałem, że wyszły nowe. I ogólnie to komiks o Garmadonie, chyba tam 200 stron. Komiks bardzo fajny, 40 zł z figurką Garmadona, którą już mam. No, bardzo fajny komiks. Już to mówiłem 1000. No jest celem odcinka. Mam se siadłem w tym Empiku, w tej galerii, nie? Już chyba tak nie do końca pamiętam, ale albo 40, albo 20 stron przeczytałem. Więc trochę dużo. Tak mnie wciągnęło. I tutaj na tym mostku zrobię cięcie i widzimy się już tam na dole. Czemu tam są takie siki? Widzicie tego sika? To jest już chyba trzeci, którego widzę. Jestem tu z powrotem. Zeszłem już. Ogólnie komiks opowiada o tym, co się dzieje z Garmadonem po sezonie dziesiątym. Dziesiątym, no dziesiątym.
I co ja tam mogę jeszcze powiedzieć o ten... Lody. Ja nie mogę, ja mam uczulenie na mleko.
Sorbety są.
Co?
No, malinowy.
Sorbet, dobra, jest sorbet, mogę zjeść. I ogólnie tam opowiada o tym, w ogóle dzisiaj kebaba jadłem, jakby to was obchodziło. I ogólnie po prostu fajna książka bardzo. I dlatego chcę ją kupić. Wezmę leżak na plażę, no i Sigma będzie se siedziała, czytała. Już miałem jedną książkę, dawno przeczytana. Niestety nie zdążyłem na leżaków, zbyt ciekawa. No i lecę.
Wszystko widziałem.
Loda chcemy jakiegoś zjeść.
Już wam daję. Wszystko widziałem.
Dobra. Dobra, tam idę sobie loda zjeść. No po prostu, <laughs> nie wiem, który raz to, ale genialna książka po prostu, no i jak się zaczytałem, bardzo fajna. Dobra, teraz cięcie na zamawianie. Tutaj malina jest nabierana. Dobra. No i mam tutaj malinkę, no i widzimy się, jak go zjem. Pychotka! Już tak mało zostało, już nic nie ma w środku, zeżarłem loda, tylko wafelek został. To się widzimy, jak tylko chusteczka zostanie. Już się widzimy, mam jeszcze w gębie. Ale tak to jest tylko chusteczka. Lecę. Bo bardzo dużo przeszłem na cięciu. Jeszcze tak chwilowe zrobię do końca chodnika. Dobra, jestem z powrotem. Jest Sigma Stickal. Nawet wam oddalę, żebyście na chwilę sobie więcej widzieli. Lecimy na przejście dla pieszych. Daję wam już normalną wizję. Ej, napiszcie, czy wolicie, jak trzymam tak telefon, czyli tak jak teraz, czyli to jest... Ej, to jest pionowo czy poziomo?
No, nowo.
Pionowo czy poziomo? Napiszcie, jak wolicie. Ja trzymam poziomo i wszyscy koledzy mi mówią, że... Nie, ja trzymam... A nie wiem, ja trzymam tak, a wszyscy mi koledzy mówią, że tak jest lepiej, nie? No to ja nie wiem, co lepsze.
No i to, no w sensie pionowo jestem bardziej, nie wiem, tak jestem bardziej przyzwyczajony, no a tak niby jest lepiej, więc to wy już napiszcie. Nie wiem, też nie chcę tego filmu jakiegoś mega długiego, bo to też jest jakby niezbyt ciekawy, jak idę po mieście, miasta nad morze, czekaj, mieście, miasta nad morzem, dobra, nieważne. I po prostu wam to pokazuję, jak idę po książkę do galerii w Kołobrzegu, więc też ten film może max, też takie 15 minut, tak jak tamten. Tutaj.
Nie patrzysz, co nagrywasz.
Tak.
Nie patrzysz telefon, co nagrywasz.
Skąd wiesz?
No bo widzę cały czas ścianę taką.
WC. Nie chce mi się siku, spadaj. Dobra, dam wam też większą wizję na chwilę. Nie wiem po co, ale wam dam. Kurde, palec? Tu palec?
Wszędzie.
Muszę niżej dać. Teraz w sumie nie muszę tak na tej wizji, to nie muszę tak przesuwać, a na tym
Taką mam maszynę wielką, kombajna.
No tu mają koszenia, koszenia.
tu. Nie no, tak bardziej w bok też wam przesunę. Ja nie wiem. Dać wam tak? Nie no, trochę dziwnie się tak przypatrywać, macie w miarę... Czekaj, to nie łapie ostrości, czy ja mam taką uwaloną kamerę? Nie wiem. Guess. A myślałam, że to tam jest kościół. Tam. Bo ogólnie... O, tam będzie kościół. Bo ogólnie w kościele są takie...
To jest bazylika katedralna.
No tam w bazylice katedralnej ogólnie jest takie zawaliste easter egg. Wiecie, co tam jest? Jest coś tak...
I sąd rejonowy.
O, jakiś sąd rejonowy. Pokażę wam go bardziej.
Plac zabaw.
No i plac zabaw. I ogólnie w tym jest taki zawalisty easter egg w tym kościele, że tam są, bo ten kościół jest z wojny ogólnie, takiej już starszej wojny i po prostu w tym kościele są powbijane kule z armaty. Ja wam pokażę tam ścianę jedną, jak dobrze napiszecie, ile jest kul, to nie wiem, to wam też przypnę serduszko, tak jak za kuwetę słonia.
Tutaj jest plac zabaw, dzieci się bawią też tam, szczerze, to też sam tam wczoraj byłem i bawiłem się w podłoga to lawa, zaawansowana zabawa ze stoperem. Tam już jest ten kościół, widzicie, te mury ostrości nie może złapać. Dobra, na tym oddaleniu nie będę ten, bo ostrości w ogóle nie idzie złapać. Typowa kamera w horrorze jest wlatywana. Tam też dalsza część placu zabaw Dyrdymałki. Tam już widać kościół.
Idę im kulę pokazać.
No wow! Właśnie po to tu tylko idę. A nie, po książkę zapomniałem. Dobra, już się widzimy. Tu możecie już trochę zobaczyć. Przybliżę wam. Będziecie mogli zobaczyć już kulę, ale na razie cięcie.
Po lewej stronie ratusz.
Czegoś ostry
Wariat. Jest już posąg. Tu jest ściana, ale tu nie jest nic wbite, o ile dobrze.
Tu
Tam za tym drzewem jest dopiero wbite. No, se popatrzcie na posąg, czemu nie.
pomnik bohaterów.
Jedno i to samo. O, przeczytajcie sobie. Lele, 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 lele. Dobra, nie będę palcem. Dobra. Lecimy. Cień. Jesteśmy już tutaj. Macie...
Ale muszę przybliżyć.
Czekaj, nie przybliżyć, tylko oddalić. Czekaj, tutaj nie pokazuję wam całej. Na tej ścianie tutaj już możecie zauważyć kulę. Tam wam wyżej przybliżę.
U góry jest jeszcze jedno.
No nie mów! Tutaj wam całą dokładnie pokażę. Jeszcze w oddaleniu. No i możecie sobie zapauzować i zobaczyć. Przepraszam za tego palca, ale on się tu sam wprasza. Naprawdę, ja go nie prosiłem, żeby tu był. Dobra, i tu jest galeria, to jest galeria, to. I idziemy po książkę. Cięcie zrobić? Nie. Trochę długi film, więc jednak cień.
Może nasz samochód pokaż.
U, samochodzik. Dobra, miał być cięcie. Wchodzimy już tutaj do galerii.
Pewnie rozbił szybę.
Tutaj jest kiosk, w którym kupiłem tą wcześniejszą książkę. I lecimy tutaj galerią. To jest dosyć ciekawy moment, jak na film z plaży, galeria, nie? I tam już jest Empik. No nie widać napisu, miała być taka fajna scena. Czekaj, przybliżę. Empik. Empik. Dobra, gównianie to wygląda. Ale Empik. Lecimy.
Empik. Dobra, to jest już cringe.
Dawaj, bierz tą książkę i wychodzimy.
Dobra, nie chcę ci nic. Tutaj wam O, tego nie było, jak byłem ostatnio. Książki, gazetki, <laughs> znaczy się Lego Ninjago. Napiszcie, czy chcecie opening, bo mam 90 kart. Chciałem powiedzieć 120, ale mam 90. To trzeba zaznaczyć. I dwie książki też będą na filmie, no bo Ninjago Empik 2.0. Tutaj też pamiętam, były karty. Tutaj są pojedyncze za 6 zł i tutaj jest zestaw za 30.
Dawaj, bierz tą książkę.
Dobra, tutaj lecimy do książek przeróżnych. Tutaj dla młodszych takich, nie dla dorosłych. I gdzie ta książka była? To z wami będę szukał. O, Ninjago, ale nie ta. Tutaj zobaczcie sobie, możecie kupić.
Ty tu gdzieś w górę chowałeś.
Góry nie, na dole dół. Czekaj, nie mogę iść. O, tak, tak, tak.
O.
To ta? Nie. To jest... Ej, bo tego nie było wczoraj. To było tą książkę już.
Nawet jej nie ma. Nie ta?
Pokaż. Tak, dobrze, dziadek.
No.
Taka książka piękna. Z figurką 7+. Tutaj piękna książeczka, komiks. Mówiłem już 1000 razy, że świetna, ale świetna, polecam. 40 złotych i se kupcie. Czekajcie, cięcie, bo mnie tam po coś dziadek woła.
Którą, a nie tą chciałeś?
Ale dziadek, tą już mam.
O masz, no to dobra.
Dobra, lecimy z tą piękną książeczką.
Prowadź. Do kasy.
Taka fioletowa, jeden z lepszych kolorów. Lecimy do kasy. Tutaj już jest kasowana. Widzowie, jednak nie 40, tylko 27.
Zaraz zobaczymy.
Tutaj tam lepiej, taniej, fajniej. Mogę tu z wami, póki dziadek płaci, bo ja swoich nie wydam. Ne, ne, ne. Lecimy tutaj. W ogóle lecimy po 1000 subów. Na 1000 subów nie chcę tego mówić, ale skaczę z bungee dla takich młodszych. Znaczy, w sumie to nie wiem, czy albo są dwie opcje. Albo skaczę z bungee dla młodszych na 1000 subów, albo powtarzam skok Pawła Jumpera w tych dosłownie takich samych warunkach. To mam. Dosłownie w taką. On tu jest dla dziewczyn, to nie dla mnie. Skoro chłopem jestem, to nie dla mnie, raczej dla dziewczyn. Tu wam pokażę różne propozycje w tym Empiku kołobrzeskim, to sobie możecie przyjść.
Taka ładna, zobacz.
Nie wiem w sumie, po co przedłużam film niepotrzebnie, może ja lepiej cięcie zrobię.
Dodatkowe musisz czekać.
Misja odcinka zaliczona. W sumie kończę odcinek? Nie no, misja odcinka Paragon. Ale misja odcinka zaliczona. Pomarańczowe żegnanko. W sumie teraz to fioletowe. Więc to jest jedyny odcinek z fioletowe żegnanko. Nara. Czekaj, mówiłem pomarańczowe siemano? Właściwie to, jak nie mówiłem, to fioletowe żegnanko. Nie, to miało być fioletowe siemano i nie, fioletowe żegnanko. Nara. Fioletowe żegnanko.